We worked for that, but it's difficult to imagine that a medal is coming. It's coming like that. So, very difficult question. Very difficult question. This summer almost everything works, so it looks too easy. It looks too easy. I know perfectly that many, many parameters, many to build a group, to each game also, because we are planning something, but difficult to control everything. So until now we are world champions, so everything worked. Everything worked. I don't know. I don't know. Maybe I was sure that it will be maybe more difficult for the players to play in Poland, because before I was watching all games and I had the feeling that sometimes it was too much. It was too much pressure, even if it was not in Poland, but even because maybe a lot of expectation from the journalists, from the fans, because it's very popular. And this year it started already in World League. When we played in Poland, even for the young players, no pressure at all. They played just normally. But <coughs> it happened they played bad, but it was not because of the pressure. It was not because they were scared. And just, of course, I was happy about that because it's a parameter very important to be very strong mentally. So, but I cannot find negative aspect to answer to your question.
Pytanie brzmiało, czy coś do tej pory w pracy trenerskiej trenera Antigę zaskoczyło. Myślę, że jest to na chwilę obecną bardzo trudne pytanie, ponieważ no, wynik, jaki osiągnęliśmy, pokazuje, że było zaskakująco łatwo, więc może to jest coś, co mnie troszeczkę zaskoczyło. Ale przede wszystkim też myślę, że przed tym turniejem bardzo dużo się zastanawiałem nad tym, jak moi zawodnicy sobie poradzą z presją. I ponieważ wiadomo, że w momencie, kiedy gra się tak ważny turniej przed własną publicznością, no to presja jest ogromna, zwłaszcza w Polsce, w kraju, w którym siatkówka jest niezwykle popularna. Kibice i media mają ogromne, ogromne oczekiwania względem zawodników. No więc to było coś, czego się troszkę obawiałem, ale tak naprawdę już podczas Ligi Światowej zauważyłem, że moi gracze grają bez tej presji. Oczywiście zdarzały się lepsze i gorsze momenty, ale jeżeli grali słabiej, to nie ze względu na to, że byli zestresowani czy właśnie przegrywali z nerwami. Więc zaskoczyło mnie to, jak silni mentalnie są nawet ci młodzi zawodnicy. A więc to jest na pewno coś bardzo pozytywnego. A jeżeli chodzi o rzeczy negatywne, no to na szczęście jeszcze w tej chwili nie jestem w stanie wymyślić nic takiego, co by mnie negatywnie zaskoczyło w tej